Dzień otwarty w Zespole Szkół Ekonomicznych w Brzozowie to przede wszystkim ciekawe prezentacje poszczególnych kierunków kształcenia, działające skutecznie na wyobraźnię ósmoklasistów zapoznających się z ofertą placówki. Pani dyrektor, jesteśmy po prezentacji kierunków nauczania w poszczególnych sal, w których odbywały się prezentacje. No i pierwsze takie wrażenie mam po tej prezentacji zawodu barmana, ja to tak przynajmniej odczytuję. No tutaj to rzeczywiście to chyba wszystko poszło na tyle do przodu, że barman no dzisiaj musi być, również musi umieć żonglować bardzo sprawnie, jak widzieliśmy. Rzeczywiście ta gastronomia idzie tak do przodu, że no klientom trzeba dać coś więcej niż tylko tę konsumpcję.
No dokładnie tak. My uważamy, że takie umiejętności uczniów w zakresie barmaństwa to są tylko uzupełnieniem dwóch kierunków: technik żywienia i usług gastronomicznych, czy usług, czy technik hotelarstwa, bo nie wyobrażam sobie pracowników właśnie w zawodzie kucharz czy w zawodzie kelner, którzy no, jakby przynajmniej części tych umiejętności nie mają. Uatrakcyjnia to na pewno pracę i jest takie no, pokazowe dla klienta i to może przyciągnąć też klienta. Więc chcąc, aby nasi uczniowie mieli takie umiejętności, nawiązaliśmy współpracę z branżowym Centrum Umiejętności z Tarnowa i będziemy proponować naszym uczniom bezpłatne kursy 15 i 30-godzinne, zakończone certyfikatem właśnie w tej branży gastronomiczno-hotelarskiej, kelnerskiej, żeby mogli takie umiejętności nabywać.
No właśnie, no jeżeli barman powinien takie umiejętności współcześnie nabywać, no to też pewnie duże wyzwania przed kucharzami na przykład, no bo też klientowi trzeba odpowiednio podać, odpowiednie potrawy wymyśleć, no przy tej konkurencji pewnie wyróżniające się spośród innych właśnie.
Myślę, że technologia gastronomiczna to jedno i umiejętność dobrego gotowania takich domowych obiadów to też jedna strona, ale druga strona przygotowanie potraw tak zachęcających swoim wyglądem do konsumpcji i umiejętność dekorowania tych potraw, to też tego się też trzeba nauczyć i też tutaj kursy w tym zakresie prezentacji tych potraw będą przeprowadzane. Druga rzecz to jeżeli chodzi o przygotowanie deserów, mini deserów, stołów z deserami i również umiejętności w zakresie tego deseringu też będziemy chcieli, żeby nasi uczniowie się w tym kształcili.
No tutaj też bardzo efektowne pokazy profilu policyjno-prawnego. No to tutaj też widać, że uczniom nie brakuje atrakcji w nabywaniu tych umiejętności.
Na naszym profilu policyjno-prawnym nie jest to wprawdzie klasa mundurowa, ale mamy dwa przedmioty w ramach których kształcimy według własnego autorskiego programu. Jest to samoobrona i jest to prawo w praktyce. I w zakresie samoobrony chcielibyśmy troszeczkę urozmaicić tutaj program tego przedmiotu, dlatego nasza współpraca z policją. No, nie ukrywamy, że policja też potrzebuje rąk do pracy. Im też zależy na tym, żeby absolwenci, może nie tylko szkół ponadpodstawowych, liceów, tylko żeby oni chcieli kształcić się dalej, a potem wstępowali w szeregi policji. W związku z tym program, który też policja przygotowuje, chcielibyśmy wykorzystać elementy tego programu. Jeżeli on będzie wdrożony, to nawet całkowicie przejść na uczenie na tym programie. I chcielibyśmy, żeby młodzież nabywała takie umiejętności jak musztra policyjna, żeby zresztą na zajęciach samoobrony już panowie z policji przychodzą i te zajęcia też współprowadzą, więc no, przekazują część tych umiejętności. Ale chcielibyśmy też, żeby uczniowie mogli się przygotować chociażby do rozmowy rekrutacyjnej, do pracy w policji. I w tym programie właśnie takie elementy są. Więc jeżeli tylko uda się wdrożyć ten program na szczeblu centralnym, na pewno będziemy chcieli z niego korzystać.
No na pewno nowych ludzi do pracy będzie potrzeba w takiej dziedzinie jak medycyna. Tutaj mamy ratownictwo medyczne, no bardzo atrakcyjny kierunek wydawałoby się dla młodzieży, no, która powinna w nim podjąć jakieś wyzwanie.
Kierunek cieszy się bardzo dużą popularnością. No, w tamtym roku mieliśmy próbkę, bo mamy bardzo dużą klasę 33-osobową właśnie młodzieży, która kształci się na tym kierunku. Nasza młodzież przez lata nauki ratownictwa medycznego doskonali te swoje umiejętności, przygotowują się między innymi biorąc udział w szkolnych mistrzostwach pierwszej pomocy, teraz przygotowują się do okręgowych mistrzostw, które już w kwietniu się odbędą. No a cieszy też fakt, że nasi absolwenci kształcą się dalej w kierunkach medycznych, na kierunku ratownictwa, na kierunku pielęgniarstwa. No i odwiedzając, oczywiście nikt by nie chciał znaleźć się w naszym brzozowskim szpitalu, ale jednak mnóstwo absolwentów naszych tam pracuje.
Z racji tej, że jesteśmy w Zespole Szkół Ekonomicznych, musimy teraz porozmawiać o ekonomii. Mamy ważny rok, rok edukacji ekonomicznej. No taki ważny, można powiedzieć, chyba dla każdego z nas, no bo musimy zarządzać tymi swoimi budżetami domowymi, no a szczególnie właśnie ważny dla nauczycieli i uczniów Zespołu Szkół Ekonomicznych, no bo jako przyszli ekonomiści będą zapewniać stabilizację no, innym pracownikom swoim.
Dla nas szczególnie ważne kierunki, technik ekonomista i technik rachunkowości, bo to są takie bazowe kierunki tutaj naszej szkoły. Natomiast coraz trudniej nam zachęcić uczniów, żeby przyszli kształcić się w tym zawodzie. W związku z tym, że rok 2024 został ogłoszony przez Senat Rzeczpospolitej Polskiej jako rok edukacji ekonomicznej, Przystąpiliśmy do tego projektu, zostaliśmy wpisani na listę partnerów tego projektu i realizujemy projekt pod nazwą Małe jest piękne, rola mikroprzedsiębiorców w rozwoju społeczno-gospodarczym powiatu brzozowskiego. W ramach tego projektu zaplanowaliśmy spotkania z naszymi lokalnymi przedsiębiorcami, z firmami, które bardzo często prowadzone są właśnie przez naszych absolwentów też naszej szkoły i bardzo dobrze te firmy tutaj na rynku brzozowskim i w powiecie funkcjonują. Jeżeli popatrzymy szerzej, no to wiadomo, że my swoich uczniów wysyłamy też na praktyki dalej, poza powiat i tutaj tego partnerstwa udzielił też Hotel Arłamów, przedsiębiorcy spoza naszego powiatu. Chcę podkreślić, że patronat honorowy nad całym projektem objął pan starosta i tutaj powiat brzozowski. Zwieńczeniem tego projektu będzie gra terenowa, gra z wykorzystaniem nowej technologii uczenia, z wykorzystaniem technologii STEAM, z aplikacją. Chcemy do tej gry zaprosić wszystkie szkoły ponadpodstawowe, zarówno Zespół Szkół Budowlanych, jak i pierwsze liceum ogólnokształcące. Regulamin już jest przygotowany, na pewno prześlemy do tych szkół i chcemy, aby ta gra odbyła się pod koniec maja. Myślę, że będzie to nie tylko zapoznanie z historią Brzozowa, z lokalnymi tutaj przedsiębiorcami, jak oni tutaj odnajdywali swoją drogę na tym rynku gospodarczym w Brzozowie, ale też będzie świetną zabawą, bo uczniowie lubią takie nowinki, lubią bawić się aplikacjami, więc myślę, że będzie to ciekawe wyzwanie.
No właśnie, może mikroprzedsiębiorstwa są właśnie sposobem na życie w takich mniejszych ośrodkach, na przykład jak Brzozów czy powiat brzozowski, gdzie tu trudno o firmy wielkie, które zatrudniają po kilkaset osób. Może właśnie odnajdywanie się w takich przedsiębiorstwach umożliwi utrzymanie, no i nawet zapewnienie pracy innym osobom.
Nie jest ten rynek jakoś specjalnie rynek pracy u nas tutaj rozbudowany, natomiast te firmy, które powstają, naprawdę zapewniają wiele miejsc pracy. Więc jest to jakaś szansa tutaj dla powiatu, dla ludzi, którzy tutaj mieszkają, dla mieszkańców i byłoby to na pewno świetne, świetne rozwiązanie. Mam nadzieję, że młodzi ludzie popatrzą pod takim kątem, że warto, tym bardziej, że przedmioty ogólnokształcące, takie jak podstawy przedsiębiorczości czy obecnie biznes zarządzanie, przygotowują ich do tego, aby umieli rozpocząć swoją działalność gospodarczą i potem ją prowadzić.
No, funkcjonuje u Was też program Przyszłość Europejska Młodzieży Zespołu Szkół Ekonomicznych. Tutaj rekrutowaliście już chętnych poprzez egzamin z języka obcego. No język obcy i biznes, ekonomia, no to się łączy, więc to są też takie bardzo wartościowe inicjatywy.
Tak, projekt skierowany do wszystkich uczniów we wszystkich zawodach technikum na wyjazd na praktyki zawodowe. W tych zawodach wyjedzie 30 uczniów. 30 uczniów do Włoch, do Rimini i ten wyjazd planowany jest na wrzesień. No, mamy nadzieję, że po odbyciu takich dwutygodniowych praktyk u przedsiębiorców za granicą, no jeszcze bardziej oni pogłębią swoje umiejętności i wiedzę.
No, nowością w tym roku szkolnym jest korzystanie z nowego obiektu, warsztatu, z których kiedyś korzystał zespół szkół budowlanych. Jak dostosowywaliście te pomieszczenia, ten budynek do potrzeb uczniów? No i czy zespół szkół ekonomicznych jest już teraz w jednym miejscu?
Jeszcze nie jest w jednym miejscu, jeszcze korzystamy z dzierżawionego budynku, bo mamy ponad 600 uczniów w tym roku, więc jeszcze nie mieścimy się tutaj, aczkolwiek zyskaliśmy poprzez remont tych budynków i adaptację na nasze potrzeby 9 sal lekcyjnych różnej wielkości, więc są zajęcia i na grupy, i w pełnych składach zespołów klasowych. Natomiast mamy pracownię komputerową na 23 stanowiska. Każda z tych sal wyposażona jest w monitor interaktywny, co na pewno ułatwia pracę nauczycielowi, ale też uatrakcyjnia zajęcia. Więc no, dzięki temu łatwiej nam jest pracować, dopasować plan lekcji. Zajęcia nie trwają dłużej niż do 15:30. No a jednak problemy komunikacyjne, jakie tutaj na terenie powiatu gdzieś się pojawiają, no wymuszają na nas pracę tylko na jedną zmianę.
Remont i adaptacja warsztatów to rzecz jasna nie jedyna duża inwestycja na terenie Zespołu Szkół Ekonomicznych.
Dokonaliśmy wymiany całego stropu na obiekcie szkolnym wraz z blachą. To była taka gruntowna wymiana właśnie, jeżeli chodzi o Zespół Szkół Ekonomicznych. Natomiast trafiła się okazja, żeby na terenie posesji Zespołu Szkół Ekonomicznych znajdowały się warsztaty, które były użytkowane przez Zespół Szkół Budowlanych. W późniejszym czasie opowiem, jak z tymi warsztatami postąpiono, bo też należało je usunąć z tego terenu i w związku z tym dokonaliśmy gruntownego remontu właśnie budynków, warsztatów Zespołu Szkół Budowlanych z przystosowaniem do sal dydaktycznych dla zespołu ekonomicznych, bo jak się okazało, młodzieży było na tyle dużo, że nie mieściły się właśnie w tym budynku, a to po części rozwiązało nam problem. Był to wydatek ogromny, ponieważ sam remont właśnie warsztatów to kosztował w granicach 4 miliony złotych.
Natomiast wymiana dachu i łącznie z kanalizacją to w sumie około 1,5 miliona złotych. Łącznie w Zespole Szkół Ekonomicznych, nie licząc wydatków takich na wyposażanie sal, remont gabinetów dyrektorskich, remont wewnątrz pomieszczeń, takie grubsze inwestycje wyniosły na przestrzeni ostatniej kadencji całej około 6 milionów złotych. Więc w dużej części było to rzeczywiście też dofinansowywane, bo to są kwoty na tyle duże, że powiat nie byłby w stanie w całości udźwignąć tych wydatków.
Podobnie jak w pozostałych brzozowskich szkołach średnich, uczniowie ekonomika rozwijają talenty artystyczne i sportowe, a ponadto...
Nie chcemy też ich tylko zamykać na to, że tylko nauka i przez 8 godzin lekcyjnych tylko siedzą w salach pozamykani i się uczą. Organizujemy też takie luźne dni, jak na przykład wczoraj tematyczny dzień kolorowej skarpetki. To jest taki dzień integracji z osobami z zespołem Downa. Dużą popularnością cieszą się u nas kiermasze wypieków i to są kiermasze zazwyczaj z przeznaczeniem na cele charytatywne. No niestety, no ale nasi uczniowie też mają różnego rodzaju problemy, problemy zdrowotne i chcąc ich wspomóc też finansowo, czy to uczniów, czy absolwentów naszej szkoły, czy w jakichś tam takich różnych życiowych sytuacjach, organizowane są te kiermasze. Młodzież bardzo chętnie się angażuje i to wcale nie jest młodzież tylko z kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. To praktycznie młodzież z całej szkoły przynosi wypieki, które przygotowała w domu. Tu organizujemy kiermasz, wszyscy, my również nauczyciele przyłączamy się, kupujemy te wypieki, a pieniążki przekazywane są tym potrzebującym. Myślę, że warto o tym wspomnieć, bo to jest taka niezwiązana może z samą nauką, ale inicjatywa, która wyszła od samorządu, która wychodzi od uczniów i oni zawsze, jak jest taka potrzeba, no to co, organizujemy kiermasz. Więc no, świetnie, że tak myślą, że w ogóle myślą w tą stronę, że trzeba też pomóc i możemy w tym celu coś zrobić.
No właśnie, bo to uwrażliwia też społecznie, co może na przyszłość też mieć znaczenie, ponieważ w dorosłym życiu no, będą po prostu wspierać potrzebujących.
No myślę, że tak. Myślę, że właśnie o to nam chodzi, żeby nie tylko byli skierowani naukę. To jest ważne oczywiście i wykształcenie jest ważne, ale żeby byli dobrymi, empatycznymi ludźmi.
Zapraszamy!